Cześć, dzień dobry, z tej strony mister Zubi. To jest już kolejny, ósmy, zdaje się, dzień, jaki przeżyliśmy tutaj na naszej wyspie. E, ja ukrywam się w cieniu tutaj, pod drzewami. E, I w dzisiejszym odcinku myślę, że mogę śmiało powiedzieć, nie bać się użyć tego słowa, zaczniemy budowę domu. Zaczniemy budowę domu e, i tak śmiało, to jest takimi wielkimi słowami <laughs> do Was startuję. Głównie dlatego, że chcę sobie zbudować, myślę, że damy radę, zbudować sobie, już Wam pokazuję co, to będzie tutaj, Plank Station, zobaczcie. Potrzebujemy do tego liny, patyki, narzędzia i kłodę drewna. Więc myślę, że chyba to wszystko damy sobie radę ogarnąć. Będziemy mogli produkować sobie sami deski. A jak będziemy produkować sami deski, no to już tutaj powinno nam to fajnie wszystko pójść, żeby mieć z czego budować już domek dla nas. Okej. Ja tak się rozglądam. Używałem młotka. Czy ja go odłożyłem do skrzyni? Czy on gdzieś leży rzucony? Tu jest. Nie wiem, czy to ten, ale dobra. Mamy młotek, mamy siekierkę. To teraz potrzebujemy właśnie ściąć jakieś drzewo. Hmm. Takie może mniejsze jakieś tutaj. Takie o na przykład. No takie drzewo sobie zrobimy. Dobra, poszło. No, coś mnie tam zatrzymało. Możemy je złapać, możemy je złapać, przeciągnąć. No, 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 no. Dobra, gdzieś tutaj pewnie byśmy sobie to zrobili. E, wood log. Ja to chyba powinienem odrąbać te liście. Tak, one już są luzem. A tu nam została belka. E, co my tutaj jeszcze mieliśmy do tego? Może ja sobie kliknę prawym. E, lina, cztery patyki. Dobra, liny nie mamy. Ale mamy tutaj taki o, sampling. To może sobie tą linę jakoś zaraz będziemy mogli zrobić.
Tutaj jest kolejny. Hmm. O, dobra, jest odrosła juka. Teraz zbieramy, gdzie to upadało. Tu kurde, tak w krzaki leci, że tego nie widać. Trzy, cztery. Chyba jeszcze jedno powinno być. O, dobra, to chyba wszystkie. Te też zbiorę, niech one sobie rosną nowe, a część zrobię linę, a część wrzucę na przetwarzanie tam, żeby się woda nam robiła. I nie wiem, czy wszystkie. Dzisiaj jakieś takie dziwne mi się robią artefakty na ekranie, ale na podglądzie z O B S-a chyba tego u was nie ma. Yy, więc nie wiem, może coś tam mi się z monitorem. Dobra, zebrane wszystkie. To tak, możemy sobie linę zrobić. Mamy linę, mamy log, to teraz jeszcze te patyki. Hmm. Tutaj niech nam się woda już... E, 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 E. Dobra. Ja nie wiem, czy nie będę potrzebował zrobić jeszcze tego młotka takiego jednak zwykłego, drewnianego. Dwa, trzy. O, i brakuje jednego patyka. Yy, no dobra. To ja coś bym wyrzucił. Niech sobie leży. Okej. To też nam na razie jest niepotrzebne. I ten nożyk też nam jest niepotrzebny. Dobra. To bierzemy siekierkę i jakieś patyki potrzebuję. Możemy sobie z tego patyki zrobić. Okej. Dobra, czyli mamy patyki. Mamy toporek. Hmm. Toporek mi się nie świeci. A, dobra. E, mój błąd, to nie jest taki toporek. Chyba młotek też będziemy potrzebowali. Ten taki drewniany. Hmm. O, tam mieliśmy linę. Dobra, to ja młotek odłożę. <clears throat> Linę zostawię.
E, I sobie podejrzyjmy w narzędziach ten młot, jak się robiło. Ze wszystkiego, co mamy, plus dwa kamienie. E, tu była lina, to też nam się przyda. Tutaj mamy dwa kamienie. Jak na nie patrzę, to teoretycznie nam to powinno zadziałać. Tak. I wykorzysta nam te kamienie stąd. I potrzebujemy mm, siekierkę, tylko nie to, co ja mam w ręku, tylko o taką lepszą. Do tego potrzebujemy stone tool i paski skóry. Paski skóry gdzieś tu mieliśmy. Tutaj mamy paski skóry. E, I potrzebujemy stone tool. Jak się robiło stone tool? Po prostu ze zwykłego kamienia. Czyli teraz powinno nam pozwolić tak, zrobić taką lepszą siekierkę. E, I to nam powinno już teraz pozwolić zbudować mm, to nasz plank station. Tak jest. Dobra, tutaj przez tą kłodę nie mogę chyba postawić tego. No to jakoś, dobra, tutaj w tym miejscu. No i super. W ogóle to... To gdzieś bym sobie rzucił, niech to sobie leży. Tutaj niech będzie przy farmie. Eee, tutaj mamy w ogóle sapling. I nie mam czym go teraz wyciąć, bo tam zużyłem tą siekierkę. Eee, dobra, nożyk. Gdzieś tu upuściłem nożyk. Jakoś tak bym chciał to z tej farmy. Oj. Oj. No nie. To ja tego saplinga już stąd nie wydostanę. No nie, bo on niszczy farmę. Kurde. Nie fajnie. Nie fajnie. Dobra, jak to teraz wygląda z tym e, Plank Station? Nic się nie dzieje. Więc pewnie musimy tutaj przyjść już z drzewem jakimś. Ah. Cool down. Kurde, i pić nam się chce. Dobra, schowajmy się trochę w cień, żeby nam się nic tutaj poważnego nie stało. O. I jeszcze raz, potrzebujemy sobie zrobić tą siekierkę taką zwykłą podstawową, czy tą lepszą? Może tą podstawową, nie ma co materiału zużywać. E, czyli co my potrzebowaliśmy takiej zwykłej? E, dwa narzędzia kamienne, czyli dwa kamienie i linę kolejną. Dobra, z liną nie będzie problemu, ale z kamieniami... Hmm. Mamy jeden kamień. Raz, dwa, trzy, cztery.
To mamy linę. Tylko teraz dwa kamienie. Czy ja tu gdzieś w skrzynce jeszcze zostawiłem jakiś kamień? No nie bardzo. A jednego nam dosłownie brakuje. Ho, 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 ho. Żeby to taki problem z kamieniami. Tutaj tyle tego leży, nic nie leży odłupane, nic tu nie można podnieść, naprawdę. Teraz trzeba będzie popłynąć na jakąś inną wyspę, żeby po prostu jeden kamyk zdobyć. Hmm, to ta ryba. Hmm. No niedobrze. I cały mój plan budowy domu, e, się teraz zakończy przez to, że nie ma na wyspie jednego kamienia. Przebiegnę tak dookoła, żeby mieć pewność. O. Się w ogóle zmęczyliśmy i biegać nie możemy. I pić nam się chce. No ale już pewnie coś tam się zrobiło do picia, tak myślę. Tak. Dobra, to wrzućmy więcej od razu tam roślinek. Yy, a kamienia nie ma, czyli by wypadało gdzieś popłynąć. Hmm. Dobra, zdejmijmy ten kontener, zdejmijmy tą lampę. Yy, chyba jej nie będziemy brać, tak sobie myślę. Hmm, słońce zachodzi. No i to pytanie teraz, co zrobić? O. Hmm. Moje menu chciałem otworzyć. Upuśćmy, nóż może się przydać, linę zostawmy. To sobie zjedzmy. Dobra. Jesteśmy najedzeni. No i co? No to trzeba w takim razie popłynąć, poszukać kamienia na jakiejś wyspie. Nie będę za bardzo eksplorował, po prostu gdzieś popłynę, e, znajdę kamień i wrócę. Ej, dobra, ale wejdź tam. Halo. Um, dobra, to było dziwne. Okej.
Tam jest wyspa nasza, ta pierwsza. Hmm. Tam jest jakaś wyspa. Mam nadzieję, że nic tam nas nie zabije. Także rozwijamy żagiel. Obieramy sobie tam kurs i mam nadzieję, że potem jeszcze trafimy do domu. Się nie zgubi jakoś. Także widzimy się tam. Jak będzie coś ciekawego, to na miejscu. Jak nie będzie nic ciekawego, to tutaj z powrotem z kamieniem. Także do zobaczenia. I witam wam, witam was ponownie. Wróciliśmy z wyprawy. Generalnie wiele ciekawego się nie działo. Eee, najbardziej spektakularna rzecz to była moja paniczna ucieczka. Jak się okazało, że tam też mieszka król krabów, a ja nie wziąłem nic do walki. Eee, podróż nie zajęła mi całej nocy. Wróciłem dużo szybciej, tylko się po prostu położyłem spać. Się teraz obudziłem, jak już yy, świta. No i takie rzeczy przywiozłem. Tada! E, więc tak, możemy sobie teraz wykonać yy, dwa takie te narzędzia. I możemy zrobić sobie siekierkę. O. Dobra. Może tutaj te kamienie zostawimy, bo nie ma co ich taszczyć ze sobą. Parę ich jeszcze zostało. Deski możemy też wyrzucić. Blachę wyrzucić. Po co to nosić? A, te szmaty też gdzieś tutaj damy. No i dobra, siekierkę w dłoń i idziemy ściąć yy, jakąś palmę. Hmm, może to jest z tych dalszych. Też, żeby bliżej jakiś tam cień dawały. Tam w rogu jeszcze widzę teraz jakąś wyspę z jakąś chyba skałą. Dobra. Chodź tu, palmo, chodź. Zaraz się zaciągniemy i zobaczymy, jak tu z ciebie zrobić deski. Chociaż swoją drogą, z tego co kojarzę palmy, strukturę tego pnia, to deski tak ciężko sobie z tego wyobrażam, no ale może się nie znam. Dobra, jak to tutaj... Hmm. Hmm. Okej, dobra, czyli my nie klikamy na to urządzenie, tylko mamy kłodę, mamy to i stojąc w pobliżu, albo patrząc się na to, yy, pod C możemy robić deski.
Okej, widzicie? I zjadło nam palmę. Zostały same liście. A my mamy dwie deski. Yy, Okej, myślałem, że to będzie trochę bardziej wydajne jednak. A to po prostu z dwóch kłód zrobiło nam dwie deski. Dobra. Yy, to ja te deski, to co mam, sobie tam wszystko przeniosę, plus jeszcze coś zetnę i wrócę do was, jak to będę miał to nagromadzone, ile mi się udało tego zebrać. I witam ponownie. Taką ster-, stertkę desek nazbierałem. Tutaj trochę wyciąłem, tam trochę wyciąłem, jeszcze parę drzewek nam zostało. Te liście mi się tutaj przewalają wszędzie, więc pewnie trzeba będzie też je porozkładać na czynniki pierwsze, gdzieś tam poskładować. Może... Hmm, ale chyba w budowie się do czegoś mogą przydać. Zobaczmy w ogóle, jak tam głód i woda. Chce nam się pić bardzo. Gdzie są te liście? Tu. Tyle ich nazbierałem, a już się skończyły. Jeszcze jakiś został? Tak. Hmm, dobra, dorzućmy je tutaj. I się napijmy. Dobra, trochę lepiej. Okej. I myślę, że to będzie fajne miejsce tutaj na domek, na tym takim, no, powiedzmy półwyspie. Może jakoś sobie tam zrobimy takie wyjście do cumowania tratwy naszej, coś takiego można by było ogarnąć. Yy, więc tak, co my byśmy potrzebowali? Hmm, fundamenty. Plankowe fundamenty z czterech desek robimy. No tanie to to nie jest. A, no właśnie, bo ja kwiatków nazbierałem. Te, które tam rosły, żeby sobie trochę teren oczyścić. To tak, wszystko to wyrzućmy. Co nam się nie przyda. To nam się nie przyda, to nam się nie przyda, to też nam się nie przyda. Za to przyda nam się młotek. Którego znowu nie pamiętam, gdzie włożyłem tu. Dobra, to nabierzmy sobie tych desek, ile tam możemy. Ile nam się w kieszeń zmieści. No to powiem wam, wcale tego dużo nie ma. Patrzcie, to nam weszło wszystko naraz w kieszeń. I jeden taki slot, cztery deski, to jest jeden fundament. Czyli możemy postawić w tym momencie trzy fundamenty tylko?
To jest dużo mniej niż się spodziewałem. Eee, czy ja oby na pewno dobrze spojrzałem, a się upewnię. Plank, cztery deski, a to z czterech patyków. O, cegły byśmy mogli robić, to wtedy z cegiełek można takie fundamenty. Hmm. To może fundamenty zrobić jednak z patyków, nie z desek? Kurde, nie wiem. Dobra, yy, niech będzie, robimy z desek. A co? Na bogato. Dobra, to jest taki najwyższy punkt, chyba że to jakoś tak, żeby tego kwiatka przykryć. O. Czyli jakoś byśmy musieli stąd wysokość złapać. No i jakoś możemy to od razu sobie zbić. No nic, a wychodzi na to, że ja po prostu będę musiał sporo... Yy... Jak to się teraz doczepiało? Tak. Będę... Dobrze, ja to w ogóle robię tak mniej więcej kąty ustawienia? Chyba tak. Ja to wszystko będę musiał tutaj pozbijać sobie i wygląda na to, że... No tak, już mnie na następny nie stać. Że poza odcinkiem będę musiał trochę tych yy, palm ściąć i tych desek więcej narobić. Bo ja myślałem, że teraz będę taki bogaty w deski, a to... No nie bardzo. Co mi daje teraz ten physical wyższy level? Nie widzę, żebym szybciej budował. Może będę się mniej męczył teraz wolniej, ten żółty pasek, nie wiem. Nie mam porównania za bardzo. Znowu jestem przegrzany. I gdzieś wyrzuciłem siekierkę. Tu mam siekierkę. Która by mi się przydała. Czy tam są jakieś kokosy? Nie, na tej palmie nie ma kokosów. To możemy ściąć ją. Okej, chodź tu. Chodź tu, kłodo. W ogóle fajnie, że takie drzewko nasz bohater jest w stanie sobie tutaj przeciągnąć sam w pojedynkę. Dobra. Deski, deski, deski. O, i to już za daleko jest. To jeszcze musimy dociągnąć. I deski.
W ogóle ten jeden fundament się postawił w drugą stronę. Czy mi to przeszkadza? Nie wiem. Na razie nie bardzo. Ale to się postawiło w dobrą stronę, więc chyba zacznie mi przeszkadzać. Możemy zrobić eksperyment, bo ja wtedy nie bardzo tam zwróciłem uwagę, jak to jest z tą rozbiórką i demolką. Jeśli ja teraz ten fundament rozłupię, to czy ja otrzymam cztery deski z tego? Może trochę marnotrawstwo materiału, no ale to nam się przyda na przyszłość taka wiedza. A może wcale marnotrawstwo nie będzie. Może się okaże, że od-, odzyskujemy całość. No ale się długo to rozbiera. Znaczy przynajmniej tym toporkiem takim badziewnym. No ale te patyki szybciej się tam rozkładało. To zdecydowanie. E, Okej. Raz, dwa. No tak, czyli wypada nam połowa. Eee, no to jeszcze tylko pytanie kiedyś do sprawdzenia, jakbyśmy mieli e, lepsze narzędzie, lepszą siekierkę, czy wtedy by się to rozłożyło jakoś lepiej. Dobra, obróciło się. No bo to jeszcze nie wiadomo, prawda? Czy, czy lepsze narzędzie pozwala nam odzyskać więcej? No i super, mamy jakoś tam zalążek podłogi. To ja robię jeszcze jedno cięcie, więcej drzewek ścinam, więcej desek i pokażę wam na sam koniec odcinka mniej więcej jakoś tam, co się uda z tego zbudować. I witam ponownie, jest ranek, ja jestem napity. Jakbyście się pytali, czemu ja przy tych cięciach tak kucam co chwila, to dlatego, że mam skrót do pauzy w nagrywaniu na kontrol ustawiony, więc tak to właśnie działa. No i pójdziemy zaraz, wam pokażę po całej nocy budowy, co powstało. Tutaj mamy tak pełno liści. Ściąłem wszystkie palmy na wyspie, jakie już rosły. Eee, skąd on się tam wziął? Czemu on tam jest?
Okej. No dobra, to już widzicie w rogu ekranu pewnie co nam powstało, ale to mnie na razie interesuje bardziej. Giant Crab. Y... Ej, kolego. Cieszy mnie to, że on przynajmniej ucieka, nie chciał mnie atakować, ale czemu? Jak? On tu się zespawnował. O.
Oh, gross.
Dobra, wypatroszymy go i uwędzimy w takim razie. Eee, dobra, powieszone. Eee, jak z paliwem? Jest jakieś tam paliwo. Możemy patyka dorzucić jednego. Hmm. No dobra, mamy darmowe mięsko. E, a wracając do tematu. E, tak, e, tych desek i wszystkiego, co ściąłem na tej wyspie, starczyło na to. Plan jest taki, że tutaj pewnie to bym chciał rozszerzyć taki ala tarasik z tym wejściem. Tutaj dopiero byłaby ściana. Taki domek dwa na trzy, jakieś półki, coś by tutaj się postawiało. Nie mam za bardzo pojęcia, jakie są tutaj możliwości, jakie są potrzeby na wielkość tego domu. Jakby co, to się po prostu go rozbuduje tutaj z tyłu. Jakieś się pokoje dorobi, przejścia. A tutaj pewnie chciałbym zrobić drugą taką ścianę z drzwiami i tutaj byłby pomost, żeby można było tratwą podpływać. Czyli potrzeba bardzo dużo desek, więc pewnie mm, możecie dać znać w komentarzu, yy, czy poza odcinkiem popłynąć na tą naszą pierwszą wyspę i ją też ogołocić z, ze wszystkich palm. Czy to zrobić poza odcinkiem? Mamy dziesiąty dzień. Bardzo ładnie. E, czy na odcinku chcecie zobaczyć taką wycieczkę? Tam raczej nic nowego nas nie będzie czekać, tylko po prostu samo przepłynięcie i ścinanie. Mm. No ale to napiszcie, czy chcecie coś takiego zobaczyć z jakimś tam moim komentarzem, e, czy raczej przyjechać z materiałami i się zająć jakąś tam budową. A dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!